Whoa, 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 whoa.
Zwolnijcie.
Slow down, slow down, guys.
Whoa. Wait, whoa, wait.
Czekaj.
They're stopping.
Zatrzymali się.
What are they stopping for?
Dlaczego?
Guys, what's going on?
Co się dzieje?
Come on, guys, talk to me.
Odezwijcie się.
Uh, Dustin, your, your compass has gone from wonky to wonky with a capital Ah.
Dustin, twojemu kompasowi kompletnie odbiło.
Steve, what are you doing?
Co ty robisz?
Somebody's gotta go down there and check this thing out.
Trzeba to sprawdzić.
Unless one of you three being a fucking certified
Chyba że któreś z was jest lepsze od kapitana drużyny pływackiej i ratownika z trzyletnim doświadczeniem.
lifeguard in three years. It's gotta be me. No complaints.
To zadanie dla mnie.
All right?
Hey.
Ja nie narzekam.
I do not want to go down there.
Nie chcę tam nurkować.
Oh, when Steve gets so hairy?
Kiedy Steve zrobił się taki włochaty, no nie?
I keep telling him he needs to tame that jungle, but he claims there's they
Powtarzam, żeby okiełznał tę dżunglę, a on twierdzi, że laski na to lecą.
Let me see.
Pokaż.
What?